Też wczoraj popiłeś?
Mistrz.
A czemu... Kra... Wszy... Chodź! I jak tam nastroje?
Spokojne, zbyt spokojne.
Słucham?
Wiecie, mamy takie porzekadło. Na dobrej uczcie krew i miód powinny się lać jednako. Pewnie wy na kontynencie uważacie, że to barbarzyńskie zwyczaje.
Mam...
Powinna...
To ty?
Jak tobie...
Chcesz...
Tak? Ej!
Nie...
Nie.
A może ty?
Może...
Blady jest. Też wczoraj popiłeś?
Zawsze się zastanawiałem, co by Wiedźmini byli.
Dzięki.
Skąd taki? Ze świątyni nie
Nie szanujesz naszych obyczajów. Witaj, Birna. Uczta nie przypadła ci do gustu?
To nie uczta, tylko jarmark, na którym kupczy się głosami niby owczymi skórami.
Svanrige nie zamierza walczyć o poparcie?
Syn Brana nie będzie targować się o koronę, która mu się należy.
Z tego, co słyszałem o tym, kto zostanie królem, zadecyduje głosowanie.
Tak każe tradycja, ale nie każda tradycja jest dobra. Pieczę nad wyspami powinien sprawować jeden ród.
Rozumiem, że masz na myśli konkretny ród.
Oczywiście. Bran był najlepszym królem, jakiego Skellige widziało od wieków. Svanrige to krew z jego krwi, więc to jemu powinien przypaść tron, a potem jego synom.
Co jest złego w wyborze króla?
Przejdź się, posłuchaj, to zrozumiesz. Kandydaci już rozdają ziemię, obiecują przywileje, tytuły, przychylne wyroki. Są jak dziwki, co unoszą suknie przed każdym przechodniem. Król z wyboru nie jest władcą, tylko dłużnikiem. Trzeba z tym skończyć. Zaczynając od osadzenia na tronie pierworodnego syna Brana. Mam nadzieję, że jarlowie to dostrzegą.
Opuszczasz Kaer Trolde?
Jutro skoro świt. Bawcie się dobrze, mistrzu Geralcie.
Można?
Nawet trzeba. Chodź, czekałem na ciebie. No, jak ci się podoba uczta? Chyba lepsza niż te wasze bale na kontynencie.
Na pewno jest więcej do picia.
A no jest. Czego to ja nie wytoczyłem z piwniczki? Miody półtoraki, cintryjska śliwowica, spirytusy z Mahakamu, co palą gębę jak wrzątek. An Craite wiedzą, co to gościnność.
O czym rozmawiałeś z Birną?
O polityce. Przecież nic innego jej nie interesuje. Przekonywała mnie, że ze względu na pamięć o Branie powinienem nakazać moim dzieciom wycofać się z wyścigu o koronę i poprzeć Svanrigę.
Coś mi mówi, że się nie zgodziłeś.
Mało tego, wyrzuciłem ją za drzwi.
Nie jesteś rozdarty między Hjalmarem a Cerys?
W sensie, czy mam faworyta? Nie. Różni są jak ogień i woda, ale w obu płynie krew an Craite.
Myślisz, że Rada Jarlów posadzi na tronie kobietę?
Gdybyś mnie spytał parę miesięcy temu, wpierw bym się zaśmiał, a potem zaprzeczył. Ale dziś widzę, i nie tylko ja zresztą, że Cerys ma coś, co na wyspach jest równie rzadkie jak upalne lato. Cierpliwość. Wszyscy wpierw robią, potem myślą. A ona jest inna. Zastanowi się, rozważy za i przeciw. Ale jak już zacznie działać, nie ma takiej siły, która by ją zatrzymała.
Obiecałeś mi nagrodę za pomoc twoim dzieciom.
I dotrzymam słowa. Proszę, to cacko jest w moim rodzie od pokoleń. I za to, żeś pomógł zachować jego ciągłość, daję je tobie.
Piękna robota. Dziękuję.
To ja! Słyszałeś? Cholera. Hjalmar zaczął pewnie jakąś burdę.
To nie Hjalmar. Chodź.
I co, paskudo?
Dajcie jakieś szmaty! Trzeba mu zatamować krwotok, szybko!
Tato. Tato.
Weź mój płaszcz.
Trzymaj się, synku. Wyjdziesz z tego. Jak mnie kiedyś rekin... Albiorn?
Nie żyje.
Krach! Skąd tu się wzięły te niedźwiedzie, co? Gadaj!
Uważaj, jak mówisz do mojego ojca!
Schowaj miecz, szczeniaku, bo Krach też straci syna.
Obraziłeś mnie, Lugos, a teraz grozisz mojemu synowi. Nie puszczę ci tego płazem!
No to chodź, chodź! Zatłukę cię jak wściekłego psa!
Spokój! Spokój! Dość już krwi rozlano! Ktoś tu ściągnął te niedźwiedzie, żeby zamordowały naszych synów i braci. Nie zwrócimy im życia. Ale możemy i musimy ich pomścić. Ten ciężar spoczywa na gospodarzu i jego dzieciach.
Znajdźcie winnych, an Craite. Znajdźcie i zabijcie. Inaczej wasz ród będzie przeklęty do setnego pokolenia.
Nie mamy...
Masz rację, Cerys. Pomogę ci.
Dzięki.
Do zobaczenia. Wrócę z głowami zdrajców.
Ja tu na razie zostanę. Ktoś musi to wszystko ogarnąć, wezwać znachorów, wydać ciała krewnym. Wilku, dziękuję.
Widziałeś kiedyś coś takiego?
Nie, i mam nadzieję, że już nie zobaczę.
Skąd się wzięły te niedźwiedzie? Ludzie się śmiali, jedli, pili. I nagle zaczęła się rzeź. Krew aż bryzgała na ściany.
Gadanie niczego nie da. Pora się rozejrzeć.
Daj znać, jak coś znajdziesz. Ja pogadam z resztą. Może ktoś widział coś więcej niż ja. I co? I co? Weź się w garść, Sinna. Jak tu weszły?
Ślady kłów, pazurów, złamania. Ciężko powiedzieć, od czego zmarł. Otyk. Cholera, taki młody chłopak. Ile ran. Nic dziwnego, że Halbjorn się wykrwawił.
Chwilę się rozejrzałem i przy ławie już stał niedźwiedź. To są sprawy bogów, może zesłali na nas karę.
A niby za co? Nie opowiadaj bzdur!
No dobra, co my tu mamy? Łeb niedźwiedzi, ale język krótki jak u człowieka. Spyska śmierdzi miodem pitnym i, i czymś jeszcze. Czymś ziemistym. Niedźwiedzie lubią miód, ale nie pitny. Dziwne. Coś tu jest pod futrem. Tatuaż? W kształcie niedźwiedziej łapy. Stara blizna ze śladami po szwach. Wygląda na to, że to był pół człowiek, pół niedźwiedź. Coś jak likantrop. Ale nie ma pełni, więc przemianę spowodowało co innego. Może coś, co zjadł albo wypił. Miód. Miód pitny o ziemist... Wszystkie rogi puste. Jest. Miód zaprawiony jakimiś grzybami i czymś jeszcze. Ludzką krwią? Cerys!
Jeden ze strażników widział, co się stało. To nie były niedźwiedzie, tylko jacyś...
Ludzie, którzy się w nie zamienili.
Mhm, berserkowie.
Mam podejrzenie, co mogło wywołać tę przemianę. Miód, który pili. Powąchaj. Miód zaprawiono krwią i czymś jeszcze. To chyba jakieś grzyby, a...
W takim razie Hjort.
Spróbować.
Dla ich chaty.
Hańba! Nie było czegoś takiego od czasu krwawego pogrzebu.
Nawet wtedy mniej ludzi zginęło. I żaden syn Jarla!
Jeśli się okaże, że to Crach, skręcę mu kark!
Jeśli się okaże, że to Crach, osądzimy go zgodnie z obyczajem.
Frejo Modron, spraw, by morze pochłonęło zdrajców.
A potem skręcę mu kark.
Frejo, nasza matko, spraw, by morze pochłonęło zdrajców. Frejo, nasza pani.
Mogę przeszkodzić w modłach?
Już to zrobiłeś. O co chodzi?
Do jednej z beczek miodu dodano krwi i czegoś jeszcze, jakichś ziół albo grzybów. Cerys mówiła...
Daj mi ten róg. Zna...
Mardrym? Nikt kojarzy.
Na... Uda...
No tak. Kre...
Może.
Masz rację. Chodź. Jeśli szybko nie znajdziemy winnego, wojownicy wezmą sprawy w swoje ręce. W zamku już huczy.
Pośpieszcie się z tym.
Chodź już.
Myślisz, że otwarcie zaatakują Cracha?
Albo siebie nawzajem, według najlepszych tradycji Skellige. Dawno nie było porządnej wojny domowej. Czułam, że zanosi się na kłopoty. Było za spokojnie.
Zabawne, to samo powiedział Arnwald, że na dobrej uczcie i krew, i miód powinny się lać strumieniami.
Życzenie. Mam nadzieję, że Hjalmar robi teraz coś pożytecznego, a nie po prostu szuka zwady.
Spokojnie, jest porywczy, ale nie głupi.
Trunki trzymamy na drugim końcu piwnicy, tam na dole. Chodź, pokażę ci. Uff. Jestem tuż za tobą.
Co za ulga. Ten miód jest czysty. Tu też nic. Krew i grzyby. Ciekawe, czy da się sprawdzić, skąd pochodzi ta beczka. Wygląda tak jak inne. Co? Zaraza.
Spirytus!
Szybko!
Bogowie! Mało nie spłonęliśmy żywcem!
Komuś zależy na tym, żeby nasze śledztwo szybko się skończyło. To tajne przejście?
Raczej rzadko używane. Kiedy Hjalmar i ja byliśmy mali, bawiliśmy się tutaj. Pamiętam, jak kiedyś...
Niech no...
Pomy...
Może. No, no, ktoś tu wszedł w rozlany miód. Piękne, wyraźne ślady, lepkie od miodu. Trop się urwał. Trzeba poszukać innych śladów w pobliżu. Musiał poczuć, że...
Co to? Nie.
O co?
A widziałam...
Jesteś...
Patrz!
Skakuj na konia. Jedź, Płotka!
Arnwald! Stój do diabła!
Nie sądzę, żeby posłuchał.
Jeszcze go dorwę.
Nie masz szans!
Jeszcze zobaczymy!
Wiopłotka!
Podejdź bliżej, nieznajomy.
Zaraza. Szybki jest. Mów, czemu zdradziłeś. A ske...
Ciekawe. Tobi nigdy
Ma... Myślisz...
będzie.
Zwo... Mo...
Bi...
Ta dziew...
To ty.
Masz...
Ludzie, to przecież sługa an Craite! Powie, co mu każą. Choćby miał za kłamstwo zapłacić własną głową.
Dobrze mówi. Arnwald służył na Kaer Trolde, odkąd pamiętam. Wiernie niczym pies.
Ja mogę poświadczyć słowa Cerys.
Ty? Kolejny sługa an Craite? Domyślam się, jak Cerys skłoniła cię do współpracy. A może to Crach ci zapłacił, żebyś mnie oczerniał?
Coś ty powiedziała?
Spokój!
Po tym, co widziałem na Spikeroog, ja wierzę Wiedźminowi bardziej niż tobie.
Twoje prawo, ale to nie przesądza o mojej winie.
Jest jeszcze jeden dowód.
Oto list, w którym Birna podała Arnwaldowi wskazówki, jak zatruć miód.
Nie ma tu mojego podpisu, ani pieczęci.
Ale pergamin przesiąkł twoimi perfumami. Są bardzo mocne, wiesz? Ciągle można je wyczuć.
<laughs> To ma być twój dowód, dziewczyno? To ma świadczyć o mojej rzekomej zdradzie? Nie rozśmieszaj mnie.
Birna ma rację, Cerys. To za mało, żeby dowieść jej winy. A że Hjalmar też nie przedstawił niczego, co mogłoby oczyścić imię. Holger, Lugos, pora opuścić ten przeklęty zamek. Musimy ustalić, jaka kara czeka ród an Craite.
Popełniacie wielki błąd.
Milcz, przybłędo!
Czekajcie! Matko, kazałaś mi wyjść tuż przed ucztą. Dlaczego?
Synu, nie teraz.
Czemu to zrobiłaś? Skąd wiedziałaś? Skąd? Milczysz. Nie uwierzyliście Cerys. Nie uwierzyliście Wiedźminowi. Ale synowi, który oskarża własną matkę, dać wiarę musicie. To ona stoi za rzezią. Okryła hańbą siebie, mnie, cały ród.
Svanrige! Ja to przecież zrobiłam dla ciebie! Tylko dla ciebie!
A więc przyznajesz się do winy.
Jako najstarszy z jarlów oczyszczam imię rodu an Craite, a ciebie, Birna Bran, skazuję na śmierć. Zostaniesz przykuta do skał, umrzesz z głodu i pragnienia, a twoje szczątki rozdziobią ptaki.
Wiedziałem, że Birna jest żądna władzy, ale żeby dopuścić się takiej zbrodni!
Co teraz będzie ze Svanrige?
Straci dom, imię, godność. Pójdzie na wygnanie albo się zabije. Ach, dobra, dość już o tym.
Nie ma za co. Po raz kolejny.
Daj już spokój z tą skromnością. A teraz jadę pod...
Jak myślisz, na kogo padł?
Zabierz się ze...
Nie odmówię, zwłaszcza że mam swojego faworyta.
Tak myślałem. No, to chodźmy. Jesteśmy w samą porę.
Już chyba zaczęli.
Nie tak dawno temu oddaliśmy morzu króla Brana. Lecz dziś nasza żałoba się kończy. Dziś z woli bogów i klanów wstąpi na tron nowa przywódczyni. A teraz złóżmy jej hołd, wszyscy!
Wiem, że niektórzy woleliby widzieć na tym miejscu kogoś innego. Dziękuję tym, którzy stanęli po mojej stronie. Tu, pod świętym dębem, przysięgam, że będę dobrą królową dla jednych i drugich. Chcę, żeby na Skellige zapanowały pokój i dobrobyt. I liczę na to, że wy pomożecie mi spełnić to marzenie.
Taki dzień jak dziś nie